To podpis na wagę 26 milionów złotych i 19 kilometrów nowych podziemnych instalacji ściekowych. W Sosnowieckim Urzędzie Miejskim zawarto umowę na budowę sieci oraz infrastruktury kanalizacji sanitarnej w rejonie Niwki, Jęzora, Modrzejowa i Boru.
Bardzo istotne jest to, że to są te dzielnice najbardziej problemowe, gdzie podejmowaliśmy już wysiłek przygotowania tej inwestycji wiele lat temu, ale nie było możliwości ani technicznych, ani finansowych.
Podobnie jak przy wcześniejszych projektach tego typu, gmina pozyskała wsparcie zewnętrzne.
Miasto pokusiło się o bardzo mądry montaż finansowy, to znaczy sięgnęło zarówno po środki europejskie, które są środkami bezzwrotnymi, a także na uzupełnienie wkładu własnego zaciągnęło pożyczkę w Wojewódzkim Funduszu.
Dzięki czemu zyska środowisko, a kilka tysięcy mieszkańców dostęp do niezbędnych mediów. To nie jedyne korzyści.
Jeżeli mówimy o mieszkalnictwie jednorodzinnym w Sosnowcu i jego przyszłości, to właśnie w tych dzielnicach to mieszkalnictwo musi się rozwijać. Dla mnie jest sprawą naturalną, że uzbrojenie działek również poprzez podpięcie kanalizacji, poprzez podprowadzenie wodociągu, a więc podstawowe inwestycje środowiskowe są kluczem do sukcesu.
Najpierw jednak trzeba przygotować się na niedogodności. Wykonawca, Przedsiębiorstwo Instalacji Sanitarnych INSBUD, ma na zakończenie prac termin do października 2015 roku.
Musimy im niejednokrotnie dojazdy do domów rozkopać na jakiś tam okres czasu. Wiadomo, staramy się, żeby to był jak najkrótszy, nie pozostawiać nikogo bez dojazdu i dojść do domu. No ale niestety trzeba to rozkopać, zainstalować tą rurę w ziemi, zasypać.
A na koniec wyremontować rozebraną jezdnię czy chodnik, co dodatkowo ucieszy sosnowiczan z tej części miasta.
Generalnie odczucie jest pozytywne jak najbardziej. Większość mieszkańców jest za tym, aby wreszcie skanalizować te nasze osiedla.
Oprócz tego w ramach projektu Gospodarka ściekowa w Sosnowcu etap drugi aktualnie realizowana jest sieć kanalizacji sanitarnej w rejonie Klimontowa. Ale to nie wszystko.
Wymieniamy te nitki, które są na ulicy Legionu, na ulicy 1 Maja, na Pogoni i będziemy kontynuować tą inwestycję przez wiele następnych lat. Dzisiaj podpisaliśmy kontrakt na 26 milionów, docelowo chcemy wydać 200.
I choć w większości są to miliony ukryte pod ziemią, to warto pamiętać, że korzystać będziemy z nich przez dziesiątki lat.